Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals
Dzień dobry, pokazuję Wam moją bardzo nieatrakcyjną poranną twarz. Jak ktoś z mojej klasy ogląda ten film, to pewnie myśli O M G, ale catfish. Patrzcie, o której godzinie ja wstałam. Dzień dobry. Wyspałam się! Wyspałam się, więc jestem gotowa na dzisiejszy dzień, jestem gotowa na wszystkie challenges. Wczoraj też bardzo długo spałam i nie wiem, z czego to wynika, bo poszłam wcześnie spać. Poszłam o północy spać i spałam dwanaście godzin. Więc I don't know why, ale jestem wyspana. Dzień dobry, kochani, od bardzo dawna już nie nagrywałam vloga, znaczy dla mnie bardzo długo nie nagrywałam vloga, dla Was to był ostatnio opublikowany. Więc witam Was z Pusheen Girl, Daily Vlog, let's go.
morning as the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Wstyd mi to pokazywać, ale tak wyglądają moje szczoteczki do brwi, które nie były czyszczone przez bardzo, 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 bardzo długi czas, więc dzisiaj je wreszcie wyczyszczę. Wyglądają interesująco. To jest moja ulubiona, bo jest malutka i precyzyjna i jej ostatnio nie używam, dlatego że wygląda tak. W ogóle ostatnio nie robię nic z brwiami, bo zauważyłam, że strasznie mnie głowa czasem yy, boli, jak uliżę właśnie te brwi. Nie wiem, od czego to jest. Nie wiem, czy po prostu ja mam jakieś takie dziwne coś, że mnie głowa boli, jak zrobię sobie brwi, ale ostatnio właśnie chodzę w naturalnych i brwi też muszę dzisiaj ogarnąć, bo wyglądam jak Tarzan. Brwi zrobione i czuję się jak totalnie nowa osoba. I ostatnio bardzo rozkminiam temat laminacji brwi, bo chciałabym to spróbować, ale po pierwsze nie wiem, gdzie to zrobić tutaj w Irlandii, bo boję się, że wpadnę na kogoś, kto mi totalnie zepsuje te brwi i wiem, że to nie jest permanentne, ale i tak się boję. Nie, że nie rozumiem procesu, ale nie wiem, jak to działa, więc też muszę w internecie pogooglować, czy ja mogę wybrać sobie kształt ten brwi, czy one po prostu dają te brwi na górę i tak zostają, bo takich nie chcę. Chcę po prostu ładnie ułożone brwi, przy których nie będę musiała siedzieć codziennie. Znaczy, brwi w moim wyglądzie nie są dla mnie takie ważne. Najważniejsze w moim wyglądzie dla mnie to są moje rzęsy i też właśnie się zastanawiałam nad lash lift, ale nie wiem, nie jestem pewna, bo moje rzęsy nie są jakieś takie mega długie i rosną mi na dół, a nie w górę, więc nie wiem, jak to będzie działało. Ale rozgadałam się, a miałam wam pokazać coś totalnie innego. Ciocia Aga ostatnio była w City Centerze i była w Arnottsie. Jak nie wiecie, co to Arnotts, to jest taki Duży sklep w Dublinie makijażowy, który ma takie high-end makijaż, czyli Charlotte Tilbury, e, Y S L, Chanel, Dior, MAC, wszystkie te rzeczy. I tam też mają bardzo, bardzo dużą selekcję perfumów. I właśnie Wam pokazuję jedną rzecz, którą ona mi kupiła, czyli e, mgiełkę z Sol de Janeiro, Rio Radi- Radiance. I pierwszy raz, jak psiknęłam się tym, to wyczułam nutę czekolady, ale nie wiem, czy tutaj serio są jakieś nuty czekoladowe. Tutaj, tutaj pisze coś de coco. O, więc może jest de coco. Nie wiem, zobaczę. U, kremowy coconut milk. To może dlaczego, dlatego mi się to wyma- e, wydaje, że to jest czekoladowe. Drugą rzecz, którą mi kupiła, to Bum Bum Cream. Ten mist kosztował dwadzieścia dwa euro, a to kosztowało dwadzieścia jeden euro. To jest ten wiralowy Bum Bum Cream z Sol de Janeiro, który pociąga pająki. I jak oglądacie mnie już od dłuższego czasu, to pewnie wiecie, że ja nienawidzę pająków. Ja mam taką arachnofobię, że nawet jak zobaczę jakiegoś pająka na TikToku, to od razu dostaję paranoję i już myślę, że kurde, mam pająki na plecach. Nie wiem, co to jest, ale strasznie się po prostu boję. E, jeszcze tego nie wąchałam, ale słyszałam, że to jest bardzo ładny zapach. To jest właśnie ich nowy zapach i za takie małe opakowanie, żeby ciocia Aga musiała zapłacić dwadzieścia jeden euro, to ja myślę, że to jest crazy. I za to też dwadzieścia dwa. Ja myślę, że to jest overpriced. Nawet to jest ładny zapach, ale jest bardzo delikatny, więc uważam, że to jest overpriced. I jeszcze dostała dwa testery. Dostała olejek, chyba też Rio Radiance, Bum Bum Body. E, olejek do ciała. Nie mogę się doczekać tego e, wypróbować, bo ja nigdy nie używałam olejków do ciała, więc zobaczymy, czy będzie fajne. I tutaj dostała jeszcze Bum Bum Body Scrub. One, to chyba jest jakiś inny zapach, nie wiem. Powąchałabym, ale jest zamknięta. A czekajcie, otworzę sobie i zobaczymy. Mm, ładnie pachnie, ale to chyba nie ten sam zapach. U, dziwnie to wygląda w środku. To wygląda dosłownie jak piach, ale dziwne. O kurde, spadło mi, ja miałam wypróbować. Jedyny scrub w moim całym życiu, który ja spróbowałam, to był taki z Rituals i on był bardzo fajny. Ej, to jest dziwne. A nie, w sumie fajne. Na naskórki. Ładnie pachnie. Jak widzicie, w wannie jest impreza roślinek cioci Agi. To nie jest nawet połowa jej kolekcji. Jak dla mnie to większość tych roślinek wygląda tak samo, tylko że ma troszeczkę inne umaszczenie, ale ona kocha roślinki. I teraz będzie je chyba spryskiwała, będzie im dawała kąpiel czy coś takiego, ale nie będę kłamała, serio są przepiękne i ja mam też bardzo dużo ich w pokoju. Mówię jej: ciociu, nagraj, nagraj na rolkę coś z roślinkami. Ona: nie, nie, bo ja nie jestem profesjonalistką. Mamy chyba z czterdzieści roślinek w domu. Ciociu, uwierz mi, jesteś profesjonalistką. I ona co tydzień przesadza, co tydzień czyści, wanna, Spryskiwa, wujek sprawdza jakieś E C, chemię. Pan chemik dosłownie, ja nie wiem, co tam się dzieje. Ja po prostu piję matchę w pokoju i chciałam wam pokazać roślinki cioci Jaki. Zainstalowałam sobie taką aplikację Threads i to jest troszeczkę jak Twitter, to jest właśnie połączone z Instagramem i spróbuję być na tym aktywna, ale znając mnie, pewnie zapomnę o tej aplikacji za dwa tygodnie, ale wygląda fajnie, to jest troszeczkę jak Twitter, więc jak coś, to wpadajcie, mam taki sam nick jak mam na Instagramie i jak wejdziecie na mojego Instagrama, to też znajdziecie tutaj link do Threads. Cześć ciociu!
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna.
Bawiłam się makijażem i zrobiłam sobie brwi. Ja myślę, że pięknie wygląda. Ej, czemu mi trochę pasują? Czy tylko mi się tak wydaje, że mi pasują? Czy ja jestem jakaś crazy? Ale serio myślę, że nie wyglądają na gorzej. Jakby kolor był troszeczkę inny, to by były ok, ale myślę, że jak na pierwszy raz robiąc tak brwi, to zrobiłam very good job. Ja nie jestem taką bardzo brwiową osobą, ale po prostu ostatnio zauważyłam, że brwi bardzo dużo zmieniają, tak samo jak rzęsy. Więc nie wiem, laminacja brwi mnie interesuje, może będę dorysowywała? Żartuję, nie będę dorysowywała, bo ja i tak mam już gęste brwi, więc zostają takie jak są, ale po prostu bawiłam się makijażem, bo się nudziłam. A ja teraz uciekam pracować i muszę z moim chłopakiem pograć w Fortnite'a, bo już mnie błaga od półtorej godziny.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.